Korynt to ta kropeczka na naszej mapie, miasto na Peloponezie, wyjątkowo korzystnie położone geograficznie. Znajdowało się między dwoma portami, Kenchrami, skąd przez Morze Egejskie można było dostać się do wszystkich portów wschodnich, oraz Lechajonem, położonym nad Zatoką Koryncką, skąd było już bardzo blisko do Italii. Dzięki temu położeniu Korynt był miastem bardzo bogatym i stał się w Grecji największym ośrodkiem handlowym. W pierwszym wieku pełnił funkcję stolicy prowincji Achai. Jak każde miasto tego typu, Korynt charakteryzował się wielkimi kontrastami społecznymi. Obok bogatych elit żyły tam masy ludzi biednych. Historycy obliczają, że za czasów świętego Pawła aż dwie trzecie ludności Koryntu stanowiła, stanowili niewolnicy, stanowiła biedota. Z tekstów Pawłowych wynika, że w Koryncie pierwsi nawróceni na chrześcijaństwo pochodzili właśnie głównie z biedoty, z niewolników. Ponieważ było to bardzo ważne miasto w Cesarstwie Rzymskim, osiedlało się w nim wielu legionistów, weteranów. Była tam też spora diaspora żydowska, która miała swoją synagogę obok Agory. Do Koryntu chętnie przyzwali, przybywali filozofowie, mędrcy, no i promowali swoje myśli. Korynt nie cieszył się zbyt dobrą sławą. E, oprócz rozwiązłego życia sporo tam było również pijaństwa. E, Paweł po raz pierwszy przybył do Koryntu pod koniec pięćdziesiątego roku po Chrystusie i pozostawał tam przez około osiemnaście miesięcy. Sporo wtedy zrobił. W tym czasie nawrócił sporą liczbę pogan, Żydów, zorganizował życie wspólnoty chrześcijańskiej. Po wyjeździe apostoła okazało się, że nowo nawróceni bardzo szybko zaczęli powracać do dawnych przekonań, przyzwyczajeń. Niektórzy ponownie ulegali negatywnym wpływom środowiska pogańskiego, inni próbowali powracać do judaizmu. Pod wpływem przeróżnych nurtów filozoficznych niektórzy zaczęli powracać do przekonania, że nie ma zmartwychwstania, a przecież to podstawowa prawda wiary. Wieści o niezbyt dobrze prowadzących się chrześcijanach w gminie korynckiej, chrześcijańskiej, bardzo szybko dotarły do świętego Pawła i właśnie dlatego w pierwszym liście swoim wysłanym do tej wspólnoty, który pozostał, zachował się do dzisiejszych czasów, święty Paweł mówi w piętnastym rozdziale: Bracia, przypominam wam Ewangelię, którą wam głosiłem.
Przyjęliście ją i w niej trwacie. Przez nią też jesteście zbawieni, jeśli zachowujecie ją w takiej postaci, w jakiej ją głosiłem, chyba że uwierzyliście na próżno. Przede wszystkim przekazałem wam to, co sam przyjąłem, że po pierwsze Chrystus umarł za nasze grzechy zgodnie z Pismem. Po drugie, że został pogrzebany i po trzecie, trzeciego dnia zmartwychwstał zgodnie z Pismem, jak zauważa święty Paweł. Zastanawiam się, na ile aktualny pozostaje problem Koryntian w dzisiejszych czasach. To prawda, że my wierzymy w Jezusa, to prawda, że kościoły mamy pełne, że dużo mszy świętych, że Wielkanoc. To prawda, ale czy czasem nie jest tak, że my raczej omijamy prawdę o życiu wiecznym? Ponoć już szereg lat temu we Francji zrobione badania wykazały, że bardzo duży odsetek chrześcijan nie wierzy w życie wieczne, nie wierzy w niebo i piekło. Problem zmartwychwstania, czy zagadnienie zmartwychwstania, o którym mówi święty Paweł do Koryntian, uświadamia, że jest życie inne, że jest inny świat. Czy nie jest czasami tak, że my trochę Jezusa redukujemy do, naszych, do naszego wymiaru? On jest nam potrzebny, żeby nam było lżej, bo kłopoty. On jest nam potrzebny, bo taki bliski, też był człowiekiem, też chodził po ziemi, to On nas zrozumie. Jezus będzie nam błogosławił, będzie nam towarzyszył i tak w ogóle będzie nam trochę raźniej, ale do nieba, do Niego często chyba spotykamy się z takim stwierdzeniem, no może jeszcze nie teraz. Apostołowie też mieli ten problem. Kiedy Jezus mówił o Ojcu, apostołowie jakby nie wiedzieli, o co chodzi. Filip mówi w Ewangelii Janowej, możemy to przeczytać, Panie, pokaż nam Ojca. Filipie, mówi Jezus, tak długo jestem z Tobą, z wami, jeszcze nie rozpoznaliście, że ja i Ojciec jedno jesteśmy. Kto widzi mnie, widzi mi tak samo i Ojca. Czyli jakby, jakbyśmy nie chcieli od zarania chrześcijaństwa wychodzić w ten obszar, w ten wymiar wieczności. Jakbyśmy z tym mieli kłopot. Jezus nam bliski, taki ludzki, w żłobie narodzony, to sobie wszystko jesteśmy w stanie wyobrazić. Ale Jezus uwielbiony, zmartwychwstały. Koryntianie zaczęli mówić, nie, to, my, to zmartwychwstanie ciała to, to jest za duże science fiction. Cała reszta może tak, ale, ale nie za bardzo z tym zmartwychwstaniem.
Do nieba, jakże nam daleko, bije się w swoje piersi, mnie też, do postawy świętego Pawła, który mówi, że dla niego śmierć to zysk, bo pójdę do mistrza, pójdę do Pana, spotkam się z Jezusem. Prawda o zmartwychwstaniu. Okazuje się, że my, ludzie dwudziestego pierwszego wieku, z taką wyobraźnią, potrafiący robić fantastyczne filmy, science fiction, fantasy, jakkolwiek by je nazywać, potrafimy kreować tę rzeczywistość, ten, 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 ten świat nierealny, nierzeczywisty, ale kiedy już przejść do bardzo zdecydowanego myślenia o tym, tam jest Ojciec, tam jest przestrzeń dla mnie przygotowana, na mnie czekająca, w domu Ojca mego jest mieszkań wiele. O, wtedy już pojawia się problem. Może trzeba byłoby bardziej popularyzować prawdę o niebie, przy okazji wspominać o piekle, nie bać się tego, bardziej wyrabiać wyobraźnię wieczności. Może wtedy łatwiej będzie nam motywować się czy mobilizować się do, do dobrego działania. No bo jeśli nie będziemy myśleli o, o niebie, o życiu wiecznym, to tak naprawdę dlaczego miałbym być uczciwy? Dlaczego miałbym być człowiekiem prawym, nie krzywdzić nikogo, nie oszukiwać? Dlaczego? Tylko dlatego, żeby mnie wymiary sprawiedliwości nie dopadły, żeby urząd, urząd skarbowy nie przyłapał na jakimś łobuzerstwie? To mało. Być dobrym, być uczciwym, postępować zgodnie z zasadami, bo niebo czeka. Bo to jest praca bardzo mozolna, sposób zarabiania na niebo. Problem, który towarzyszył Koryntianom, chyba nie skończył się razem z ich epoką. Nam też trzeba mobilizować się w myśleniu o tym, że Jezus naprawdę żyje, że On gdzieś jest, że jest dom Ojca i że my do tego domu Ojca jesteśmy zaproszeni. Wypadałoby z tego zaproszenia skorzystać.